Pani Iwono, jak ja się cieszę, że ja panią widzę.
Black and white.
Black and white.
Słuchajcie, my zawsze się potrafimy dobrać.
Tak, my się zawsze potrafimy dobrać, ale to nie było takie pewne, czy ja panią zobaczę, bo muszę przyznać, że jak zaczęłam czytać o tych wszystkich zmianach w Tańcu z Gwiazdami, to była taka myśl, kurczę, no czy tutaj jednak pani Iwona, z którą zawsze mam takie super rozmowy, pozostanie w tym jury.
<laughs>
No i się udało i super.
Wiesz, to rzeczywiście był taki moment zawieszenia, chociaż e, muszę to tutaj przyznać, że ja już dużo wcześniej wiedziałam, że będę, <laughs> zanim ktokolwiek się dowiedział, ale rzeczywiście e, firma e, no też zobowiązuje praca w danym miejscu i byłam zobowiązana do pewnej dyskrecji, dlatego na ten temat się długo nie wypowiadałam.
Mhm. A,
Ale był moment tego zawieszenia i niepokoju jak najbardziej.
a jak się pani czuje jako osoba, która właściwie jako jedyna nie została wymieniona z całego składu jury?
Słuchajcie, fruwam, naprawdę, ja fruwam, bo moim zdaniem nikt, nikt nie przyjmuje z uśmiechem, o fajnie, już nie jesteś w, czym, w czymś, co kochasz. Nie, to są smutne wiadomości, przykre wiadomości, bolące nas trochę. Więc potwierdzenie mojej osoby w kolejnej edycji, w tak nowej edycji, w tak odświeżonej praktycznie totalnie, nie ukrywam, że czuję się zaszczycona. Naprawdę taka... To nie chodzi o dowartościowywanie się, natomiast naprawdę taki czuję zaszczyt, że mnie tak, że dostąpiłam zaszczytu być w kolejnej edycji. Chyba to mi towarzyszy.
I tutaj będzie, mam wrażenie, bardzo ciekawa relacja pomiędzy panią a panią Ewą Kasprzyk. Zastanawiam się, jak takie dwa temperamentne charaktery będą ze sobą funkcjonować podczas tych odcinków na żywo.
Właśnie dobrze powiedziałaś, jak będą funkcjonować, bo my jeszcze nie wiemy. Miałam już okazję z Ewą Kasprzyk wziąć udział w jednym programie. Tam się tak działo, że po prostu raz myślałam, że ją zabiję, a raz myślałam, że ją przytulę, a raz myślałam, że dzieje się. Na pewno między nami bardzo iskrzy. Jesteśmy e, takie dwa e, żywioły, nawet powiedziałabym dwa ognie, <laughs> pomimo że jeden czarny, a drugi biały. E, I ja mam wrażenie, że to tak nie będzie łagodnie. Nie mówię, że my się będziemy umawiać na coś, bo w tym programie jury się nigdy nie umawia. Jesteśmy sobą, ale ja czuję, ja czuję, że tam Ewa już armatkę ładuje, <laughs> żeby strzelać w moją stronę. Ja na razie nie, ja spokojnie czekam na nią.
No i, no i tutaj już porozmawiałyśmy o zmianach, porozmawiałyśmy o jury, no to teraz czas na uczestników, którzy zdaniem niektórych naprawdę są dobrani fenomenalnie. No nie ma tak za bardzo, e, e, powiedzmy, ludzi, których nie kojarzymy, bo były takie edycje, że nawet ci tancerze e, byli trochę bardziej znani niż te gwiazdy. Teraz pan dyrektor Miszczak e, tutaj niejednokrotnie pytany mówił, że on chce taką edycję, gdzie będą osoby top of the top. To jak pani ocenia jego wybory?
I proszę zobaczyć, i pan Edward o tym mówił i dotrzymał moim zdaniem słowa, poczekał chwilę, Media szalały, a on jednak spokojnie czekał, ponieważ kiedy ja przeczytałam i poznałam listę gwiazd, byłam naprawdę w takim pozytywnym szoku, ponieważ znam wszystkich, absolutnie wszystkich znam, oczywiście nie prywatnie, nie, nie kumpelsko, z nikim praktycznie tak się nie spotkałam, natomiast wszystkie nazwiska znam, a to uważam jest bardzo duży plus, no bo o to chodzi, żeby w tym programie takie osoby wystąpiły. Więc ja się bardzo cieszę z tego wyboru, także panie Edwardzie, brawo.
I kogo pani takim swoim okiem? Ja już panią znam, wiem, że tutaj jakby konkretnego nazwiska pani nie poda.
Nie, uwaga, uwaga, my już znamy odpowiedź właśnie przed edycją nigdy. Nie ma.
To kogo jest pani ciekawa? Ciekawa, kogo pani jest.
Wszystkich. Właśnie e, ostatnio tak sobie myślałam i tak, no tak, to ją chcę zobaczyć, jego chcę zobaczyć, jego. O, ciekawe, jak ona sobie poradzi. Nie ma, nie ma jednej osoby.
A,
Jestem ciekawa absolutnie w stu procentach wszystkich.
no dobrze, a na przykład e, tak sobie myślę, bo też jest rozbieżność wiekowa dosyć duża w tej edycji. No, Roxana, która jest nastolatką, będzie inaczej się na przykład ruszać niż e, tutaj e, pani Anita Sokołowska, która jest już dojrzałą kobietą.
Wiesz co, w poprawności tańca tak naprawdę wiek nie do końca ma znaczenie tutaj, więc y, czy, czy młodsza, zresztą już chyba wcześniejsze edycje to akurat to pokazywały, że nie ma znaczenia też, kto wygra, ten można wygrać wcale niekoniecznie super tańcem edycję, bardziej może popularnością i lubieniem tak zwanym, więc tutaj może nawet dobrze, że są różne osoby, bo ja uważam, że to jest ciekawe dla widza, że zresztą dzięki temu taniec spełnia swoje zadanie, bo taniec łączy pokolenia.
Tu stawiamy kropkę. Bardzo dziękuję za rozmowę i ostatnie pytanie jeszcze o Rafała Maseraka w roli jurora.
Mhm. Ja się bardzo cieszę, ponieważ Rafał, e, Rafale, wybacz, ale zjadłeś zęby <laughs> na tym programie. E, I rzeczywiście zna ten program od podszewki. Trzymam za niego bardzo kciuki. Rafał też bardzo tak się zmienił, on tak spoważniał, jest taki, no już jest mężczyzną dorosłym, zaczynał jako młodzieniec w tym programie. Ja e, miałam okazję już z nim się spotkać nawet na castingu. I widzę, że też będzie naprawdę chyba sympatycznym, fajnym jurorem. Czy surowym, czy takim łagodniejszym, to jeszcze nie wiem. Natomiast bardzo miło mi się z nim współpracowało, więc ja się cieszę za niego, ponieważ myślę, że to zasłużył tyle lat w tym programie.